Dzień dobry kochani, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Beata Barczyńska i przychodzę do nas dzisiaj tutaj w temacie Jesteś godna wszystkiego, co najlepsze. Niech to będzie Twoja mantra i zobaczysz, jak diametralnie będzie zmieniało się Twoje życie. Niech to stanie się coś, o czym jesteś przekonana, co często sobie powtarzasz, co uważasz o sobie i zobaczysz, jak na wielu płaszczyznach będzie Twoje życie się zmieniało. Witam Was, kochani, gdziekolwiek jesteście teraz ze mną tego wieczoru w dzień pełni. Dzisiaj jest pełnia, więc tym bardziej się cieszę, że tutaj jestem. I dzisiaj jest dzień dobrych wiadomości, więc ja również z takimi przychodzę. Jedna z nich jest przypominajką właśnie o tym, że jesteś godna wszystkiego, co najlepsze, ale to już sobie powiedziałyśmy. A druga rzecz jest taka, gdzie jeszcze chcę krótko rozwinąć właśnie to przekonanie. Dlaczego ono jest takie ważne? Zobaczcie, że potrzebujemy wiedzieć o tym, że to, co my uważamy na temat siebie, to, co Ty uważasz na temat siebie, na temat tego, kim jesteś, na temat tego, czego jesteś godna, na temat tego, co wierzysz, że jest dla Ciebie ważne, co chcesz tak naprawdę doświadczyć w swoim życiu, co chcesz wybrać w swoim życiu. I im bardziej masz to poczucie, że jesteś godna tego, że to jest po prostu dla Ciebie, że to jest coś, co jest po prostu ważne, co jest dla Ciebie naturalne, czego chcesz tutaj doświadczyć, obojętnie w jakiej sferze to nas dotyczy, to to będzie zadziewało się w Twoim życiu. Czyli te wszystkie przekonania, które Ty masz na temat samej siebie, która jest istotą, która widzi swoją moc, widzi swoją sprawczość, widzi swoje możliwości, widzi, że ona chce i może tworzyć, kreować, wybierać, jak teraz myśli, jak teraz chce się czuć, co teraz chce robić. Cześć Marcin. I to podejście do tego, jak Ty widzisz siebie, to podejście, jak Ty uważasz na swój temat, będzie tutaj właśnie tym fundamentem, co będziesz wybierała dalej, co będziesz chciała, żeby pojawiało się w Twoim życiu, co będziesz chciała, żeby zadziewało się w nim, tak, żeby się manifestowało. Więc kiedy uznasz to, Że jestem godna tego, co najlepsze. Hejka, <laughs> jestem godna tego i tego, konkretnych tych rzeczy. Czy odkrywania swojej ścieżki, czy tego, że ona już jest odkryta, czy tego, że jestem przekonana na temat tego, co ja chcę robić na ten moment, co jest dla mnie ważne, czy ja chcę odkrywać jakieś swoje dary, odkrywać jakieś swoje talenty. I tu się chwilę też zatrzymam, dlatego że ostatnio sobie rozmawiałyśmy właśnie na te tematy, bo uważam, że też mamy do tego takie podejście, że potrzebujemy się, i to też jest prawda, uczyć tych rzeczy i uczyć, i uczyć i wtedy kiedyś poczuję, że jestem godna. Natomiast ja chcę znowu obrócić to na tę stronę, która według mnie ma największy sens, czyli taką, gdzie ty uznajesz, że jesteś godna, ty uznajesz, że jesteś wartościowa, wystarczająca i czujesz, że jakiś temat cię jara, czujesz, że jest to jakiś jeden punkt po punkcie, który chcesz przejść, żeby dopełnił się cały obraz i żebyś mogła wychodzić ze swoimi darami, pracować w taki sposób, tak? Natomiast to nie jest coś, co sprawi, że dzięki temu będziesz czuła, że jesteś godna. I to jest taki mini shift, tak naprawdę bardzo duży shift energetyczny, mindsetowy, ten mentalny w nas, który się zadziewa, gdzie my po prostu obracamy całą tą energią i ona wtedy może wyświetlić nam na zewnątrz coś innego. Więc to, że nasze dary to są jakieś kwalifikacje, to są jakieś mocne strony, nie do końca się z tym zgadzam i nie do końca tak uważam. Uważam, że każda z nas ma ogromne dary, tylko często one są tak bardzo blisko nas, w sensie takim, że tak bardzo jesteśmy z nimi sklejeni, sklejone, że nie wiemy, że to są nasze dary, że nie wykorzystujemy ich w ten sposób, że nie czujemy tego, że to jest coś nadzwyczajnego, bo to jest tak dla nas naturalne, bo to jest tak dla nas zwyczajne, można by powiedzieć, bo to jest tak dla nas powszechne, czy coś, co czujemy na co dzień. Hejka, że nawet nie wiemy, że to jest jakiś dar, nie? I to jest chociażby to nasze odczuwanie, czy współodczuwanie, czy czucie więcej, to do czego mamy tendencję jako osoby, które uznawane są za wrażliwe, albo takie, które są mocno empatyczne i czują więcej. Więc to, jak my widzimy siebie, pamiętajcie o tym. To, jak ty uważasz na swój temat, kim ty jesteś, jakie jest twoje postrzeganie ciebie. Sam twój obraz taki, który ty byś nakreśliła, to to jest to, Jak na podstawie tej energii będą przychodziły do Ciebie sytuacje, osoby, praca, pieniądze, możliwości rozwoju kariery. Te wszystkie sfery tak naprawdę, na których zależy nam często tutaj w życiu na ziemi. I w ostatnim czasie, kiedy kilka razy obudziłam się w nocy i czasem mam taki impuls właśnie, że potrzebuję to zanotować, zapisać i tyle razy, słuchajcie, przychodziła do mnie ważna informacja z tym, żeby dodać informację na temat właśnie jesteś godna wszystkiego, co najlepsze, żeby dodać informację na temat tego, że my potrzebujemy ugruntować się jeszcze bardziej w tym temacie. I nie mogłam odrzucić takiej propozycji, która tutaj przyszła do mnie, więc postanowiłam iść za tym, że to pojawia się jako taki silny, ważny temat. I słuchajcie, postanowiłam, że zrobię warsztat właśnie w tym temacie. Jesteś godna wszystkiego, co najlepsze. 21, 2 i 3 października. I ten warsztat będzie bezpłatny. Będzie dla osób, które zapiszą się na listę newslettera, gdzie otrzymają dostęp do tego warsztatu. On odbędzie się na żywo, natomiast rozsyłany będzie dla osób, które zapiszą się właśnie przez stronę. Więc jeżeli będziecie odsłuchiwać sobie tego live'a, jeżeli słuchacie tego live'a na Instagramie, możecie wpisać w komentarzu słowo dary i otrzymacie link do tego zapisu, gdzie będziecie mogli właśnie wrzucić swój mail i przyjdzie do Was cała informacja. Na relacji będzie można też się zapisać, na YouTubie będzie można się zapisać, także ten link będzie tam wszędzie krążył. Masterclass będzie o tym, żeby podnieść swoje poczucie własnej wartości, żeby porozmawiać na te tematy, które zahaczają gdzieś o nasze poczucie wartości, o to, gdzie kształtujemy właśnie naszą ścieżkę kariery, hejka, gdzie kształtujemy nasze poczucie wartości w relacjach, gdzie mamy takie poczucie, czy ja mam w ogóle jakieś swoje dary, ja mam w ogóle jakieś tutaj swoje takie poczucie, że jestem w czymś dobra, więc na 100% tak jest. To będziemy też w tym odkrywać. Poczujesz tą większą aktywację do tego, aby iść dalej z wyższego prowadzenia. Upewnisz się w tym, że jesteś godna tego wszystkiego. Więc spędzimy te 3 dni w tej dużej transformacji, gdzie będziesz... Dziękuję bardzo. Dziękuję, kochani, zawsze za wszystkie komplementy. Gdzie będziesz przechodzić przez tą transformację w ciągu tych 3 dni i poczujesz, jak ważne jest to, jak zaczynasz od siebie, zmieniając postrzeganie tego, jak na swój temat myślisz i że to ty potrzebujesz być tą osobą, która właśnie to zmieniła i trzyma się tego. Więc będziemy rozmawiać na różne tematy w trakcie tego masterclassu. Porozmawiamy sobie właśnie na temat Waszych prac, o to często pytacie, na temat zarabiania. To wszystko jest efektem tego, jak bardzo czuję się godna, jak bardzo czuję się godna zdrowia, relacji, tego, że mogę być wartością. Będą ćwiczenia do zrobienia, będą wizualizacje, będą... Co jeszcze będzie? Będzie grupa, w której będzie można odpowiadać na no właśnie na te ćwiczenia, żeby mieć to wszystko dla siebie tak poukładane. Więc masterclass jest bezpłatny. Potrzebujesz zainwestować w niego swój czas, chęć, czyli to, co jest dla nas tutaj kluczowe, żeby przejść przez ten proces. Więc będzie dużo fajnych rzeczy się działo, a reszta pewnie wyjdzie w trakcie. Dziękuję Wam, kochani. Wyślę link. Jak napiszecie dary, to przyjdzie do Was, żeby się zapisać i jesteśmy w kontakcie. Pięknego wieczoru, pięknej pełni, cudownych transformacji i do zobaczenia. Tak, tak, poczucie wartości to podstawa, zgadzam się totalnie. Buziaki, kochani, do zobaczenia. Pa!